To jest kebab.
Jemy kebab w Grójcu.
To jest kebab wegetariański. Tutaj nie mam mięsa.
Aha, jak to działa?
Potem damy podsumowanie, jak zjemy. No teraz nagramy nowy filmik pod tytułem Edek je kebab.
Schowaj ten aparat, chyba że chcesz mieć mięso na obiektywie.
Tu nie ma mięsa.
Albo surówkę.
No, zjedliśmy już kebab, Edek się jeszcze męczy. Ogólnie nie polecamy.
O tak, to się tam nadaje.
Jak widać, Klub Joker. No, kebab smakował, znaczy nie było go dużo, 8 zł.
Jak mielony.
I w sumie tak jakby wziąć mielonego, pokroić go na małe kawałeczki, wrzucić do buły, zasypać surówką.
Masz papier toaletowy w razie czego?
Średnio. Nie.
To niedobrze.
O! Przyjęło się. No ale lepsze to niż nic na śniadanie. Dobra, jedziemy dalej.
Edek nie chce z wami gadać. <laughs>
Edek jest zbyt zafascynowany kebabem.
Nie chcę mi się z wami pogadać.
Byś dał jakieś podsumowanie.
Podsumowanie? No, jestem zdania takiego samego jak Marcin. Dla ciebie, Marcin.
Patrz, Edek jeszcze go ma. O patrzcie, to jest mięso.
To nie jest mięso.
<laughs> To kiedyś było mięsem.
Marcin, czy to ci przypomina mięso? To było mięsem 3 mielenia temu.
Nie kupuję.
Właśnie, bo zaraz wyjdzie.
Sami przyjedźcie, spróbujcie.
O właśnie, zapraszamy do Jokera, do Grójca.
Dokładnie.
A jest, zobaczcie się od razu miskę. Bo im już się cofa. I nie bierzcie na średnim i na ostrym.
Co? Dobra.
Pójdziemy na bazar jeszcze pośmigać, na zakręcie?
Bazar!